Hej, witam Was. Dzisiaj w odcinku będę siać podkładki z trifoliaty na przyszłe szczepienia, więc pokażę Wam, jak się za to zabrać, żebyście mieli jakieś podkładki na przyszły rok. Jeśli nie macie pestek trifoliaty, możecie też zwykłą cytrynę wykorzystać, a jeśli potrzebujecie pestki z trifoliaty, to się odezwijcie na maila do mnie, mail w opisie kanału. Co potrzebujemy? Możecie sadzić do doniczek, ja sadzę do takiego czegoś, gdzie potem mogę nakryć tutaj górę. Jest to na tyle wygodne, że po prostu ta woda tak szybko nie odparowuje i nie trzeba co chwilę podlewać, tym bardziej, że będzie to u mnie w biurze, gdzie jest w miarę ciepło, a ja teraz jestem raczej rzadko, więc żeby dłużej ta wilgoć się utrzymała, mimo to jakaś cyrkulacja powietrza będzie, żeby to po prostu nie spleśniało. No i potrzebujemy mieszankę ziemi. Ja tutaj używam mojej ziemi do cytrusów i sporo perlitu. No i zabieramy się teraz za wydobycie pestek. Pestki już są. W dwóch owocach było ich 48, także nawet więcej niż mi się wcześniej wydawało, bo tak szacowałem, że będzie około 10 w jednym owocu, a jak widzicie jest ponad 20. Nasypałem już część ziemi. Zostawiłem jeszcze tutaj powiedzmy z 1,5 centymetra, więc po prostu zaraz będę sypał te nasiona i potem zasypię dalej ziemią. I teraz, jak tutaj możecie zwrócić uwagę, nie jest to wcale głębokie, więc te korzenie tutaj nie mają miejsca na to, żeby jakoś pójść głęboko w dół, ale to jest tylko po to, żeby wykiełkowało.
I już potem będę robił selekcję. Zawsze wyciągam potem już takie małe siewki, które mi wyrosły i przekładam do jakichś większych doniczek. Dlatego, że jak zasiejecie te pestki, to ok, to są świeżutkie prosto z owocu, więc powinno naprawdę sporo z nich wykiełkować. Ale już na tym pierwszym etapie, kiedy Wam cytrus, czy tutaj trifoliata w tym wypadku urośnie te nawet 2-3 cm, już będzie można stwierdzić, czy tam częściowo stwierdzić, które te z siewek no, nie mają jakoś szans na powodzenie. Potem z czasem, jak będziecie też właśnie wyciągać je z ziemi, żeby przesadzić troszkę większej donicy, to zobaczycie, że niektóre na przykład wykiełkowały. Górna część ma już powiedzmy z 5 cm, no i w tym momencie stoi w miejscu, nic się nie dzieje. Jak wyciągniecie ziemi, zobaczycie, że tak naprawdę tam korzenia nie ma w ogóle lub jest taki centymetrowy, dalej się nie rozwija i ta roślina po prostu będzie stała w miejscu i w pewnym momencie uschnie. Więc lepiej jest zasiać dużo więcej pestek i potem po prostu robić selekcję tych najmocniejszych. Ja tu widzicie mam 48 pestek, które zaraz tutaj przełożę, a tak naprawdę potrzebuję maksymalnie 10 trifoliatek, na których potem bym coś szczepił. Więc z tych 48, jak powiedzmy mi wykiełkuje, liczmy 35, to potem będę z czasem robił selekcję tak, żeby dobić do tych 10 najmocniejszych, które ładnie prosto w górę rosną, szybko, energicznie, bo potem taka podkładka też jest właśnie dobrą inwestycją w cytrusa, którego zaszczepimy ten zraz. No nic, no to sypiemy. Pestki już rozsypane mniej więcej równomiernie. Tutaj musicie tylko zwrócić uwagę na to, żeby pestki nie były w miąższu. Ja ich nigdy nie obmywam, już tak bardzo pedantyczny nie jestem, ale nie powinny być w miąższu, dlatego że po prostu Wam z ziemi spleśnieją, zanim wykiełkują. No i teraz na górę jeszcze dochodzi centymetr, 1,5 centymetra warstwy ziemi. Tak to u mnie będzie wyglądało. Jeszcze zaraz troszeczkę podleję. I tutaj też musicie bardzo uważać, tak jak cytrusy lubią mieć wilgotną ziemię, ale nie przemoczoną. Tak samo i pestki. Jeśli będziecie za bardzo lać i tam po prostu będzie cały czas bagienko, to te pestki Wam po prostu nadzwyczajnie zgniją, a nie wyrosną, nie wykiełkują. Więc pilnujcie, żeby ziemia była wilgotna, a nie sucha, nie mokra. Czyli to jest właśnie tutaj ważne przy cytrusach. No i oczywiście temperatura. Normalnie jakbym chciał mieć cytryny z pestki, to bym je sadził powiedzmy na wiosnę, żeby miał już potem miarę ciepło, jak wykiełkują. Tutaj takiego wyboru nie mam, dlatego że trifoliata dopiero teraz na jesień dojrzewa, a pestki trifoliaty też bardzo szybko tracą swoją zdolność do kiełkowania. Wiele osób będzie pisało, że można je dać do worka strunowego i trzymać w lodówce.
Kiedyś kolega właśnie to wypróbowywał. Miał ładne, wyczyszczone pestki, trzymał w woreczku strunowym, żeby ta wilgoć nie uciekała i w lodówce. Dał mi takich 40 pestek po jakimś czasie, chyba miesiąc były w lodówce. Po miesiącu nic nie wykiełkowało. Może miałem pecha, może po prostu była jakaś dziwna partia. No, w każdym razie z mojego doświadczenia trifoliaty powinno się sadzić naprawdę prosto z owoca. Dlatego teraz na jesień i dlatego też teraz to pudełko ląduje do biura. I w biurze tam jest cieplutko, więc dopóki nie wykiełkują, będą tam, a potem pójdą pod lampę, żeby po prostu teraz w okresie zimowym jeszcze ładnie podrosły. A jeśli nie macie takiej lampy LEDowej do roślinek, co Wam bardzo polecam, zobaczcie sobie link u góry w prawym górnym rogu. Jeśli nie macie takiej lampy, to po prostu dajcie na parapet, tylko żeby po prostu miały ciepło. No i powodzenia. Pozdrawiam.